Dzień dobry bardzo na moim kanale. Mamy 23 marzec. Rano mamy spore przymrozki, ale w południe i po południu mamy piękne, piękne słoneczko. Tak jak widać, psy nas tu zagłuszają, ale tak jak widać, kwiatki pięknie kwitną, żonkile w pełnej okazałości. A tam pokażę irys bezbródkowy. Niestety iryski już przekwitają. 23 marzec już niestety mamy po iryskach. Co my tu jeszcze mamy ciekawego? Tutaj takie pojedyncze to będą różne rodzaje żonkili i narcyzy, które będą kwitły nieco później. Inne odmiany, zupełnie inne kwiaty, inny pokrój rośliny, ale będą na pewno kwitły, bo już widać, że mają pąki. O, proszę bardzo, już są pąki, czyli będzie pięknie. Za kilka dni rozkwitną i będzie naprawdę ładnie. Te będą najpóźniejsze. Te będą najpóźniejsze, bo widać, że pąki są jeszcze głęboko ukryte. Ten zapewne nie zakwitnie. Jak widać, mój ogródek po zimie jest jeszcze nieuporządkowany. Kwiatowy ogródek, bo reszta ogrodu też jest nieuporządkowana, ale kwiatowy wygląda jak po wojnie. Pięknie, zobaczcie. Będzie ładny szpaler tulipanów. Mam tu różne odmiany tulipanów i powiem Wam, że będą kwitły praktycznie przez większą część lata, dopóki nie wyrosną nam lilie drzewiaste. Będą tu jeszcze oczywiście i szafirki. Te habuzie, które tu tak, zobaczcie, starczą do góry. To oczywiście był, to jest bylinka. To jest bylinka, która będzie pięknie rosła sobie na jesieni, kwitła. Widzicie?
Teraz akurat zapomniałam nazwy tej byliny. Wstawię tablicę, bo w tej chwili powiem szczerze, że nie pamiętam. Piękne, miodowe kwiaty, takie żółte z podpalanym. No i teraz zabijcie, nie pamiętam. No. Ale cieszę się, że pięknie przezimowały i zobaczcie, tu już widać, wyrastają. Obawiam się oczywiście o co. Coś dolega mojemu rododendronowi. Tak, coś jemu dolega i nie wiem co. W zeszłym roku był kiepski, w tym roku też jest kiepski, tak jak widać. Być może ma tu za sucho i zbyt dużo światła. Zastanawiałam się nawet, czy go nie przenieść w inne miejsce, gdzieś tam na dół ogrodu, ale na tą chwilę nie mam na to za bardzo sił, więc zostanie tu. Zobaczymy. Jak nie będzie chciał tu jeszcze z rok rosnąć, to wtedy po prostu go przeniosę. Teraz na wiosnę postaram się jeszcze go przez ten sezon trochę lepiej podlewać i nawieść trochę może obornikiem, czymś i trocinami podsypać, żeby może zakwasić mu bardziej glebę. Może to jest też przyczyna tego, że nie kwitnie. Ale pewności nie mam, więc zobaczymy, jak to będzie. No, tak jak widać, szafirki już wychylają swoje główki. Hortensja w tym roku u mnie na pewno nie zakwitnie. Już to widzę. Ani jedna. Przemarzły ile wlezie. To jest hortensja ogrodowa. To jest hortensja ogrodowa i tak jak widać, pąków na niej na pewno nie będzie. Część w ogóle przemarzła do ziemi. Oczywiście odbija, bo to trzeba przyznać, odbija od ziemi, widać, że będzie miała nowe pędy. Niestety na tych pędach jednorocznych na pewno nie będzie kwiatów. Zastanawiam się jeszcze, bo mam tu taką hortensję krzewiastą, kwitnącą. W zeszłym roku miała kwiatki, bardzo takie, bardzo skąpe. To jest taka odmiana trochę pokładająca się.
W tym roku mam nadzieję, że trochę lepiej zakwitnie. Wiem, że ją można ciąć. Ja jej jeszcze nie cięłam, bo tak jak widzicie bardzo słabo rośnie. Tu mam też takie bukszpaniki do przesadzenia. Nie wiem jeszcze, gdzie je przesadzę, ale na pewno gdzieś je przeniosę stąd. Bo tutaj przy tych dużych bukszpanach nie są one tutaj potrzebne. Są to oczywiście bukszpany z gałązki wsadzone. Pięknie się przyjęły. No i są. Tutaj mamy piwonię. Piwonia w zeszłym roku praktycznie nie kwitła. Na zimę jej niczym też nie okrywałam. Nie dałam jej tu żadnego nawozu ani nic, więc jeszcze troszkę i pięknie ją przyłożę, obłożę, zobaczymy. W tym roku pewnie też nie zakwitnie, ale jest nadzieja, że zakwitnie na kolejny rok. O, i oczywiście Kicia przyszła na zwiady. Co się dzieje? Tu jest piękny krzaczek lilaka białego. A więc moje szczęście to na pewno nie będzie kwit. Kwit może ze 2 lata temu. A tak co roku, co roku nie kwitnie. Zastanawiam się dlaczego, bo powinien. Nikt go tu nie tnie. Pocięty był naprawdę dawno temu. Ale i tak nie chce kwitnąć. To jest południowa ściana. Słońca ma tu dużo, więc może tu jest przyczyna. Może ktoś wie, co się dzieje i dałby mi znać. W tym roku jest spóźniona z cięciem winogrona, które już powinno być obcięte. A ja tyle obcięte, co na jesieni. A teraz jeszcze nic nie ruszone. Także wszystko czeka. Czeka, aż będę miała chwilę czasu i sił, by cokolwiek zrobić. A tam słychać wrony albo kawki. Coś się darło. Ostatnie podrygi, zobaczcie, przebiśniegów. Albo śnieguliczek. To są chyba śnieguliczki, bo przebiśniegi.
Widzicie, te są takie pełne kwiatki, a tam są o takich kwiatkach bardziej skąpych. Te już są prawie przekwitnięte. Te zaczęły kwitnąć bardzo, bardzo wcześnie, także już przekwitają. O, zobaczcie. Tamte jeszcze mają się lepiej. A co jest na skalniaku? A na skalniaku, tak jak widać, miodunka. Miodunka jeszcze prawie nie ma liści, a już ma piękne kwiatki. Bardzo ładne kwiatki kolorowe, trójkolorowe, różowe, niebieskie, fioletowe. Liście nakrapiane. U mnie rośnie tu ogólnie dość słabo, ale roznosi się, także nie jest tragedii, nie ma, o tak. Tulipany już tutaj wychodzą z ziemi, ale tulipany, tak jak widać, to są późne tulipany, te, które tutaj rosną. I one będą kwitły dopiero gdzieś w czerwcu. Tu mamy już puszkinię. Też jeszcze nie ma liści, a kwiaty już są. Tu oczywiście cebulowe, nie ma to jak cebulowe, szafirki, no i krokusy. Krokusy już też prawie przekwitają. Przez ostatnie 3 dni ranek w ranek było -3. Cisza. Tak wyglądają pięknie. Tu też mam jakiegoś kwiatka. Najprawdopodobniej to jest hiacynt. Aczkolwiek pewności nie mam. Tu też puszkinie, zobaczcie jak ładnie. A tu mam co? Przylaszczkę. Przylaszczkę, ale coś tej przylaszczce tutaj nie pasuje. Coś jej tu nie pasuje i tak jak widać, liście są, ale kwiatków nie widać. Albo za sucho, albo za słaba ziemia, albo jeszcze coś innego. Trudno powiedzieć, co jej tutaj przeszkadza. No i idzie hiacynty. Tu mamy różowe, a tam będzie niebieski. Na hiacynty jeszcze jest trochę pory, także jeszcze mamy czas na hiacynty. I tak jak widać, jeszcze się ukrywają. Jeszcze nie są pięknie na wierzchu. Ale będą śliczne.
Mój krzaczek agrestu. Jeszcze nie kwitnie, ale ma liście. I powiem Wam, nie wiem, czy będzie kwitł w tym roku. Powiem szczerze, że na kwiaty się nie zapowiada. Porzeczka wygląda całkiem spoko. Ciekawe jak ten winogron. W zeszłym roku bardzo zmarzł, odbił, ale w tym roku nie widać, czy coś z niego będzie. Na tą chwilę wygląda, że figa raczej też zmarzła. Zapewne będę musiała ją przyciąć do samej ziemi. Tu gdzieś miałam posadzone kwiaty. Miałam posadzone tulipany, ale to były tulipany botaniczne, takie, które kwitną bardzo wcześnie, są odporne na różne rzeczy. I zastanawiam się, gdzie one też mogą być. I tak patrzę, patrzę i nie widzę. Ale są chyba tu. Tak mi się wydaje, że to chyba będzie to. Coś tu wychodzi. Tak, to będzie najprawdopodobniej tulipan botaniczny. O odmianę nie pytajcie, bo naprawdę nie mam pojęcia. Zamówiłam kiedyś w jakimś sklepie wysyłkowym. Posadziłam, ale jak zwykle nie zostawiłam sobie żadnej etykiety. Na pewno jest różowy, jeśli dobrze pamiętam. Proszę, tu pięknie puszczają już pąki róże. Róże mimo takiej dość srogiej zimy to wyglądają całkiem, całkiem. Całkiem, całkiem. Aczkolwiek ta tu pnąca ma się chyba trochę gorzej. Ma się chyba trochę gorzej. Mam nadzieję, że jeszcze ładnie odbije. Jak co roku miałam ją okopczykować, ale czasu mi jak zwykle na to brakło. Niestety tak mam.
Że często nie udaje mi się zrobić tego, co sobie zaplanuję. Jałowiec ładnie rośnie. Jałowcowi tu pasuje. Powiem Wam, że jest fajny ten jałowiec. Ładnie się prezentuje. Kolejna róża. Też ta róża, powiem szczerze, że się pięknie rozkrzewia. Ślicznie zaczyna wyglądać. Tak samo ta. To jest taka typowa róża rabatowa. O, widzicie, tu pąki, zeszłoroczne pąki, które się nie rozwinęły, zamarły. Ale uschło tylko tyle. A dalej, zobaczcie, wypuszcza pędy. Trzeba będzie ją przyciąć. Jak widać, wprowadził mi się kret. Mam dwa kopce, trzy kopce jak na tę chwilę, ale myślę, że się jakoś z nim dogadam. Także póki co pozwalam mu pracować. Niech pracuje, niech pozbywa się pędraków i innych takich. No, a co my tu mamy? Białą porzeczkę. Biała porzeczka. Porzeczka, która była sadzona w zeszłym roku albo 2 lata temu. Widzicie? Jutenborg. Jak człowiek ma kiepską pamięć. Także biała porzeczka, białe owoce. Zawsze chorowałam na białe owoce, białoowocową porzeczkę. Także. A tu mam kwiatki, które siałam jako jednoroczne. Najprawdopodobniej to są lwie paszcze. I u mnie okazuje się, że one są kilkuletnie, bo co roku ja je tu zostawiam i one odbijają gdzieś tam od ziemi. I tak się zastanawiam, czy one są wieloletnie w końcu, czy jednoroczne, bo o, zobaczcie. Widzicie? Tu stara gałąź, a tutaj powypuszczane nowe. I naprawdę ładnie wyglądają. Także porzeczki, porzeczki, porzeczki się widać przyjęły. Jeszcze słabo rosną, ale na pewno przezimowały zdrowo. Jeszcze zobaczymy sobie. Ej, porzeczko agrest. Piękny porzeczko agrest. Całkiem przyzwoicie.
A tu zobaczcie, pierwiostki, pierwiosnek lekarski. Żółta odmiana, całkiem ładnie, normalnie. Trochę kiepsko w tym roku wyglądają moje irysy, te normalne brudkowe. Powiem szczerze, że nawet wygląda, jakby tutaj wymarły prawie całkowicie. Miałam to przekopać na jesieni, nie miałam kiedy. Tu oczywiście też o pierwiosnek. Tu za to stąd chciałam się pozbyć tulipanów i zobaczcie, tulipany rosną nadal. Nawet jeśli się nie wybierze dokładnie cebul, nie ma szans, żeby nie wyrosły. Zawsze gdzieś tam wyjdą. Może w tym roku uda mi się, jak przekwitną, wyzbierać je dokładniej. Zobaczymy. No ale jest chyba nawet szansa, że może w tym roku zakwitnie już. Zobaczymy, jak to będzie. W tym roku myślę, że chyba po lecie przytnę troszkę ten porzeczko agres, żeby się odrobinę rozkrzewił. Co my tu jeszcze mamy? Zeszłoroczne selery. Wszyscy mówią, że selery nie zimują w gruncie, prawda? Każdy mówi, że seler nie zimuje w gruncie. A u mnie, proszę bardzo, przezimował. Nie wiem, jak to wyjaśnić i jaka była tego przyczyna, ale tak jak widać, seler przezimował. Zastanawiam mnie jeszcze, gdzie się podział, bo miałam tu jeszcze posadzone co? Magę. Miałam posadzoną magę i tej magi tu niestety nie widzę. I tak powiem szczerze, że się rozglądam, gdzie ona może być. Jest kocimiętka. Trochę ją tu zmitrężyła. Foliar się przewrócił. Jest szczypiorek. Tego się cieszę, ale nie widzę magii. Będę musiała się rozejrzeć, gdzie też ona może być. A tu, kochani, zobaczcie, roszponka. To jest roszponka. Roszponki nie siałam już dawno, ale co roku, zobaczcie, pięknie odrasta. Wysiewa się i na wiosnę jest jak znalazł.
Tu jest taka roślina. Nie powiem Wam dokładnie, jak ona się nazywa, ale to jest roślina, która smakuje jak czosnek. Ma smak czosnkowy taki. Roślina jadalna. Czy lecznicza? Nie wiem, ale na pewno można ją jeść. Tu jest cebulka siedmiolatka. Cebulka siedmiolatka. Ha, też już ładnie odbiła. Już do kanapeczek jak najbardziej. Zobaczcie. Gdzieniegdzie niedobitki czosnku, który się tam gdzieś został z zeszłego roku. Trzeba będzie go stąd przesadzić albo zostawić. To jeszcze zobaczymy, co tam z nim zrobię. No i jarmuż. Jarmuż zeszłoroczny. Bardzo piękny i smaczny.
Dziękuję bardzo za wysłuchanie, obejrzenie i zapraszam następnym razem do mojego miejsca na ziemi.